Yo, siemano, z tej strony Patryk i witam was w takim szybkim nagraniu przed tym materiałem, to znaczy w trakcie tego materiału. Niestety was muszę przeprosić, że nasiałem fermentu powiedzmy i nagrałem ten filmik, ale nie daję wam facecama, ponieważ no nie wyszło tak jak chciałem i serdecznie was za to przepraszam, ale niestety w tej serii facecamów nie będzie, także nie słuchajcie tego, co mówię w tym filmiku, że jeśli dobijecie do 45, to będzie ten facecam. Niestety go nie będzie, ponieważ stwierdziłem, że nie wyszło tak jak chciałem. Mam sporo problemów z tym, żeby właśnie dodać tą kamerkę i po prostu no nie wychodzi to jakoś, bo nie mogę jakoś połączyć dźwięku z wideo, ale to też nie jest jedną przyczyną. Jakość też nie jest taka, jakbym chciał i po prostu no myślę, że na facecamy jeszcze przyjdzie czas, także serdecznie was za to przepraszam. I generalnie mam nadzieję, że nie będziecie się gniewać na to, ani mnie hejtować. Naprawdę was przepraszam. I po prostu postanowię wam to jakoś wynagrodzić, a tymczasem zapraszam was oczywiście do oglądania tego materiału. Wynik jest słaby, gameplay pierwszy jest słaby jak na Gun Challenge, ale obejrzyjcie sobie i możecie się pośmiać z mojej słabej gry, także do usłyszenia, oglądajcie, zapraszam. Jakoś tam pójdzie, nie będę tutaj nic modelował, nic przycinał, po prostu jaki wynik będzie, taki wrzucam, rzecz jasna. Także zobaczmy, mapka Overflow i generalnie dawno nie grałem też w FPS-y, także może być podwójna porażka z tego meczu, ale miejmy nadzieję, że przynajmniej jedną osobę zabiję, tą pierwszą powiedzmy. Ale to zaraz wyjdzie, w praniu oczywiście. Dawno nic nie nagrywałem, dawno nic nie grałem, bo po prostu to jest mój pierwszy meczyk od x czasu, od ostatniego filmiku tak naprawdę, także no nie wkurzajcie się, że nic nie wrzucałem, ale po prostu tak wyszło i przepraszam za jakieś spadki klatek, jeśli takie będą, ale no niestety mój komputer coś łapie z wiechy ostatnio, przynajmniej taką zauważyłem teraz. Okej. Mamy pierwszego fraga, pierwszy frag w tej serii. O, Friendly UAV to się przyda na pewno i lecimy, ok. No przed chwilą jadłem i niestety cały czas zadyszkę łapię, także serdecznie was przepraszam za to, że się będę zacinał, ale okej, poczekajmy tutaj na... Okej, mamy drugiego i lecimy dalej. UAV nam wszystko ładnie pokazuje, także jest gitara, chociaż zaraz się pewnie skończy. Oczywiście w końcu zobaczyliście mój paskudny ryj, także nie hejtujcie mnie za to. I co do następnego filmiku z Gun Challenge, musicie dobić do powiedzmy 45 łapek w górę i będzie kolejny facecam, także zapraszam i polecam oczywiście. Nie chcę tu wyjść na żadnego strasznego lamusa i chcę coś porządnego ugrać. Ale czy mi to wyjdzie, to naprawdę nie wiem. Na razie się wleczę, naprawdę się wleczę, bo jest 2 na 0, a koleżka z mojej drużyny ma już 9 na 1, także jest całkiem niezły. O, ktoś nam tu wyjdzie. Okej, załatwimy go tak. Dobra, zniszczyliśmy jakąś minę skaczącą, ale czy ktoś tam jest? Tak, ktoś tam jeszcze jest, granat. Trochę się z nim pobawimy oczywiście.
Z tamtej strony. No Jezu, asysta oczywiście musiała wpaść. Nie mogło być fraga. Boję się strasznie wychodzić, bo nie chcę umrzeć jakoś, nie wiem dlaczego. Ale boję się właśnie w tej serii o to, że po prostu <laughs> będzie mi słabo szło i po prostu będę wam musiał wrzucać te filmiki, no ale skoro się zadeklarowałem, to oczywiście będę to robił, tak? Okej, mamy UAV. A, także nawet wiemy, skąd będą chyba wychodzić. O Jezu, gdybym go tak ładnie zabił. Ale raczej go nie zabiję, chociaż on zaraz będzie wybiegał, no właśnie, ale nie mamy już magazynków powoli w naszym AN-ie, także zaraz... Dobra, zmieniły się trochę spawny i musimy lecieć tutaj ewidentnie. Podnieśmy sobie tego Skara tak w razie W, jak nam się już całkowicie ammo skończy. Tutaj jest nasz przeciwnik oczywiście. Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. I oczywiście go mamy i musimy spieprzać za przeproszeniem. Nie wiem też, jak mnie słychać, bo nawet nie robiłem żadnego testu specjalnie. Okej, użyjmy tego Hellstorm, zobaczmy, czy kogoś uwalę, ale niestety nikogo nie uwaliłem. Mamy dalej 6-0. O, Skara nie lubię jakoś w Black Opsie drugim, także... Ojejku, jejku, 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 jejku. O, fucking. Dobra, nie udało mi się, sorry. Ale tak jak mówię, za Skarem nie przypada, mamy 6-1, powoli się. A teraz mieliście zobaczyć... O Jezu. Teraz mieliście okazję zobaczyć mojego pięknego skilla i mój cel w Black Opsie. <laughs> Jeśli pierwszy meczek się tak skończy 6-2, powiem wam, że się strasznie stresuję, nie wiem dlaczego, ale może dlatego się stresuję, że to jest seria i muszę wypaść jakoś nie najgorzej. Przynajmniej to KD nie mieć nie najgorsze, chociaż ten wynik jest taki strasznie słaby, bo jest strasznie mało fragów, o których wy widzicie, także okej, lećmy tutaj dalej. O, tam ktoś będzie? Tam ktoś jest na bank i zabija moich, niech sobie ich pozabija. 7-2 na razie, kurde, ale mi cienko idzie. Także nie miejcie mi tego za złe, słuchajcie. Okej, tam nikogo nie ma. Myślę, że ktoś będzie tutaj. Przynajmniej moją paskudną twarzą będę mógł wam urozmaicić ten film. Jest tam ktoś? Okej, sam się otegowałem tym IM-em. Tu mamy kolejnego koleżkę. Zaraz mi słuchawka z ucha wypadnie, tak czuję. Fuck, akurat rzucałem IM-a. Fuck, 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 okej. <laughs> 9-3. Jezu, jak to wolno idzie, wam powiem. Ale gra się całkiem spoko, tym bardziej, że gramy bez atutów. A jak wiecie, mamy 9-4. Przepraszam was za ten mecz serdecznie, no ale na serio tak się zestresowałem tą serią i tym, że od dawna nie grałem, się właśnie tak cykam strasznie. Tutaj wszystko powoli robię, jak widzicie, i się na maksa skupiam, ale mi to nie wychodzi i przez to się stresuję, także będę musiał trochę więcej luzu dodać do tych moich następnych materiałów.
Jezus Maria, kurde, 9 na 5, ale zamulam, słuchajcie. Ale jest masakra straszna. Na serio się stresuję, to jest wszystko przez stres. Następne odcinki, mam nadzieję, będą dużo lepsze. Ale zobaczymy. Jeszcze mamy tutaj 15 fragów do wygranej. No i drużyny, okej, coś tam zabiliśmy. I ktoś nas oczywiście musiał zabić, ale niestety tak bywa. Oj, strasznie słabo, strasznie słabo, 10 na 6. A przepraszam was serdecznie za ten mecz, ale no tak bywa i będę takie mecze wrzucał, bo to jest oczywiście seria. I nie mam wyboru oczywiście. Okej, zabiliśmy. O, jeszcze Counter UAV nam rzucili, także nie miałem już za bardzo tutaj wyjścia. Niestety mnie zabił. Coś przycina. Może puszczę wam ten materiał z kina, nie wiem, bo jeśli będzie przycinał na wideo, to po prostu będzie tak puszczony. Okej, <laughs> kolejne zabójstwo 11 na 8. Ja pierdzielę. Przepraszam was, naprawdę, przepraszam was, że tak beznadziejnie gram. Ale naprawdę, naprawdę dawno nie grałem i to się też na to odbija i ten stres niestety. Okej, chociaż tu na koniec mamy jakiś miły gest, ale niestety zabiliśmy dwóch i oczywiście też zginęliśmy z MP7. 13 na 9, beznadziejny ten pierwszy meczyk, no ale nic wam nie poradzę. Serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego meczu. Mam nadzieję, że gameplay wam się podobał i był facecam. Tak jak mówię, 45 łapek w górę i widzimy się znowu. Myślę, że nie będziecie chcieli oglądać mojej paskudnej twarzy, ale mam nadzieję, że jakoś to przeżyliście i nie płakaliście ze stresu, sorry. Ja ze stresu się zestresowałem strasznie i tak mi słabo poszło i ten koleżka znowu się wydziera, także serdecznie wam dziękuję za to, że obejrzeliście ten materiał i do usłyszenia.
6,
Trzymajcie się, piona.
6, 6, 4, 6,
Udało, ponieważ miałem naprawdę sporo lekcji i po prostu nie wyrabiałem z tym. I co do serii Gun Challenge, ona oczywiście będzie. A mój komputer coś łapie z wiechy ostatnio. Przynajmniej taką zauważyłem teraz. I klatek, jeśli takie będą, ale mamy pierwszego fraga. Teraz mieliście zobaczyć O Jezu, teraz mieliście okazję zobaczyć mojego pięknego.